Witam serdecznie po około trzech tygodniach od czasu, jak zarobiliśmy nasze ciasto na piernik. Dzisiaj będziemy wypiekać piernik i pierniki w formie ciastek. Do roboty. W pierwszej kolejności upieczemy trzy jednakowej wielkości pierniki, które następnie przełożę marmoladą. Żeby było łatwiej, przygotowałem sobie trzy kawałki papieru do pieczenia. One są mniej więcej tej samej wielkości, żeby później było łatwiej złożyć. Wyjmuję ciasto, zobaczę jakiej, jakiej jest konsystencji, ewentualnie trochę podsypię mąką, ażeby lepiej było zagnieść i rozwałkować. Rozwałkujemy na papierze, na blaszkę do pieczenia i do piekarnika. Piekarnik, jak zawsze Wam powtarzam, dowolność. Albo termoobieg i wtedy nieco niższa temperatura, e, około stu sześćdziesięciu stopni. Jeśli e, góra, dół, no to te sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu stopni. Piernik nie będzie się długo piekł, około kilkunastu minut, e, ale zaglądajmy. Zabieram się do pierwszej warstwy naszego ciasta. Ważne, żeby ciasto było mniej więcej tej samej grubości na całej powierzchni, żeby wyszła nam jednolita, jednolity kawałek. Tak przygotowane ciasto przekładam na blaszkę i zabieram się za kolejny kawałek.
Nasze ciasto ma grubość około pół centymetra. Trzy warstwy gotowe. Dwie lądują w piekarniku, trzecia spokojnie czeka na blaszkę. Upieczemy, a później zabieramy się za ciastka. Korzystając z czasu, że piernik się piecze, przygotowałem sobie już pierwszą część ciasta na nasze pierniczki. Patrząc na to, jak on wyrasta, postanowiłem nie wałkować grubszego ciasta, tylko mniej więcej takiej grubości jak tamto. I wykrawamy nasze ciasteczka. Standardowe pierniki oczywiście na początek. Żałujcie, że nie możecie być tutaj i czuć tego zapachu, który ja czuję. Święta po prostu już w domu u mnie są. Nasze dwa pierwsze pierniki po upieczeniu, pozostawione do odparowania. Pamiętajcie, żeby pierniki odwrócić i zdjąć z nich papier do pieczenia, żeby dobrze odparowały. Trzecia warstwa naszego piernika, a nad nią wyrośnięte pierniczki. A to nasze katarzynki po wyjęciu z piekarnika uśmiechają się pachnąco. Pierniki upieczone. Trzy warstwy plus cała miska naszych katarzynek. E, nasz piernik ma wymiar około trzydziestu trzech na czterdzieści trzy centymetry, e, więc będzie można go podzielić według Waszych upodobań na kilka mniejszych, wąskich pierników, takich wygodnych do krojenia później. Ostatnia rzecz, którą dzisiaj jeszcze będziemy robić, która nam została do zrobienia, to przełożenie naszych trzech pierników marmoladą. Rozgrzałem marmoladę, mam tutaj około półtora kilograma marmolady wieloowocowej. Dzięki temu, że jest rozgrzana, łatwiej będzie ją rozsmarować, a poza tym parując Nasz piernik będzie wilgotny przez to. Myślę, że mniej więcej połowa przełożona. I znów to zależy od Was, czy chcecie grubą warstwę marmolady, czy jednak niekoniecznie. Pamiętajcie, że jak dacie dużo marmolady, ona będzie ciepła. Parując, to piernik stanie się bardzo wilgotny, może być nawet miejscami taki mokry. Więc z wyczuciem. Kolejna warstwa. No i cała reszta marmolady. Staram się zrobić to dokładnie, bo po przekrojeniu będzie widoczny efekt mojej pracy. Dociskam delikatnie w każdym miejscu, żeby marmolada rozłożyła się równomiernie. Jak zauważyliście, mam piernik rozłożony na folii aluminiowej. Teraz zawinę piernik w tą folię szczelnie, żeby ta marmolada, która oddaje swoje ciepło, właśnie nawilżyła nasz piernik. I tak pozostanie w chłodnym miejscu, wyniosę go do piwnicy na kilka dni, do tygodnia. Po tygodniu piernik wyjmę, podzielę na części, no i w moim przypadku poleję go roztopioną czekoladą.
Tak przygotowaną paczuszkę zaniosę do piwnicy. Proponuję, abyście położyli na górę jeszcze, nie wiem, być może jakąś większą książkę, żeby lekko docisnąć, żeby wszystko ładnie się ułożyło, żeby warstwy ze sobą się połączyły. Spotykamy się za kilka dni. Myślę, że za tydzień to będzie dobry czas. Wówczas podzielę piernik. Jeśli chcecie polewać czekoladą, to zaopatrzcie się w czekoladę, ale to jest Wasz wybór. Można zrobić lukier z cukru pudru. No i ozdobimy również choć część naszych pierników. Do zobaczenia za tydzień.